Cześć, jestem Kapral i zapraszam każdego na kolejny film na tym kanale, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie na temat najnowszego eventu, najnowszego wydarzenia, dlatego jeżeli taki film wam się spodoba, to strzelcie koniecznie lajka pod tym filmem. No i to już bez zbędnego przedłużania może przejdźmy do naszych aktualności. Ogólnie pewnie dobrze kojarzycie ten słupek po lewej stronie, no i kojarzycie go dobrze z poprzednich eventów, wydarzeń, które tak naprawdę były bardzo podobne do tego naszego najnowszego. Ogólnie wszystko wiąże się z eliminacjami, a dokładnie w tym evencie, tu może sobie przeczytajmy nagłówek BrawlTogether, nowe wydarzenie społecznościowe, tak się to nazywa. I mamy dokładnie na dole, kiedy sobie zejdziemy niżej, napisane, że celem jest zaliczenie 16 miliardów eliminacji w ciągu 14 dni, czyli dokładnie przez te najbliższe 2 tygodnie. Tak się akurat składa, że ja będę miał teraz przez te 2 tygodnie ferie zimowe. Jeżeli ktoś również, to możecie mi dać znać w komentarzu, to może tam jakieś zrobię streamki tak bardziej z rana. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale fajnie byłoby też coś bardziej postreamować, bo w sumie dawno live'ów nie było. No a skoro teraz też część osób nie będzie chodziła do szkoły, no to czemu nie? No i ogólnie przejdźmy sobie może dalej. No wiadomo, że ten słupek tutaj po lewej stronie będzie właśnie cały czas tutaj rósł w zależności od tego tutaj, jak cała społeczność będzie eliminowała. Dokładnie za 2 miliardy eliminacji mamy epicki star drop, następnie mamy tutaj jakieś podwójne codzienne star dropy, no czyli normalnie tak jak w prawym dolnym rogu mamy te ikonki star dropów, to one są teraz tylko pojedynczo, czyli dokładnie chyba za 3 winy mamy jednego star dropa i tak aż do 9 winów, czyli łącznie mamy po 3 star dropy dziennie, a tak no to będziemy mieli po 6, nie? Więc taka jest tutaj różnica. I teraz sobie może to znowu odpalimy. Przejdziemy sobie dalej. No i tak, no tutaj mamy dokładnie pokazane to po kolei, nie? No wiadomo, że na samym końcu za 16 miliardów mamy dokładnie legendarny star drop. Ogólnie wam powiem, że to jest naprawdę dużo, bo wcześniej to chyba było gdzieś, nie wiem, aż chyba do 16 miliardów to nie było, jeżeli chodzi o te eventy, jeżeli chodzi o te eliminacje wcześniej. Dlatego to jest naprawdę dosyć, no taką dużą tutaj poprzeczkę postawił Supercell. Postawili tutaj nasi twórcy, dlatego zobaczymy, jak tutaj gracze sobie poradzą, czy oni w ogóle to wbiją, bo to akurat jest naprawdę bardzo dużo. Zobaczcie, mamy tutaj taką loterię następnie, kiedy sobie zejdziemy niżej. No i tu nam dokładnie piszą, że wybierzemy 1000 losowych graczy z listy wszystkich osób, które grały i logowały się w wydarzeniu w kolejnych dniach, a zwycięzcy otrzymają po 150 klejnotów. Także naprawdę wam powiem, że jest to mega fajna inicjatywa, która tutaj może zachęcić każdego do logowania się każdego dnia i grania, no po przynajmniej załóżmy takie pół godziny, 15 minut nawet, po prostu logowania się i tam zdobywania tych fragów też ze znajomymi, bo jak będziemy grali ze znajomymi, to też niby te fragi będą się liczyły podwójnie.
I co ja tu wam mogę powiedzieć? Aha, no tak, bo jeszcze oprócz tego, dokładnie, tu nam piszą, że to jeszcze nie koniec, ponieważ teraz też twórcy wymyśleli takie coś jak dokładnie bilet przyjaźni i chodzi tutaj o to, że 5 losowych graczy, czyli tu już w ogóle będzie trzeba mieć mega duże szczęście, otrzyma dokładnie po milion klejnotów, tak, milion klejnotów i no <laughs> i tyle, więc nie wiem, co ja tutaj mam więcej powiedzieć. Ogólnie, no dokładnie to będzie tak, że to będzie jeden zwycięzca, który dokładnie otrzyma milion klejnotów i także 4 znajomych, których z nim najczęściej wbijało, które z nim najczęściej wbijało, no to też otrzyma te milion klejnotów, więc to jest takie też w sumie ciekawe i to pokazuje, że no trzeba grać z tymi znajomymi, nie? Że trzeba ogólnie, że tak nie można z randomami, a trzeba jednak ze znajomymi. No i tu jeszcze mamy napisane, że zwycięzcy loterii otrzymają powiadomienia w grze 9 lutego, więc warto sprawdzić tego dnia wiadomości w skrzynce. No i to by już było na tyle w tym filmie. Także myślę, że każdy z was już dobrze wie, o co chodzi w tym całym wydarzeniu, w tym evencie. No i co, no zachęcam każdego do grania, pewnie ja też coś zacznę. Też dzięki temu, że będę miał teraz ferie, czyli no 2 tygodnie wolnego, no to będzie trzeba to w jakiś sposób wykorzystać. No, więc ja się już z wami żegnam, dzięki za oglądanie, do zobaczenia, no i cześć.